Cześć, jestem właścicielem Lambo. Tego, w którego wjechałeś? Dzięki za zostawienie swojego numeru na kartce.
Jasna sprawa. Czekałem półtorej godziny, ale nikt się nie pojawił, więc zostawiłem notatkę.
Przejdźmy do rzeczy. Te uszkodzenia będą sporo kosztować.
Oczywiście, że będą. Musiałem jechać z 80 na godzinę. Prawie wyleciałem przez szybę. O jednego za dużo, jeżeli wiesz, o co chodzi.
Nie jestem pewny, czy wiem.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Tutaj mój numer konta bankowego. Wyślij 5000 i zapominamy o sprawie.
Słucham? Chcesz, żebym ja wysłał ci pieniądze?
No przecież wjechałem w twoje auto, tak?
Tak, w które ty wjechałeś. Więc to ty musisz mi zapłacić.
Co ty gadasz? Przecież to twoja wina.
Moje auto było zaparkowane. Pod sklepem. Sam mówiłeś, że jechałeś 80, a limit prędkości tam to 20.
Przestań gadać głupoty i zapłać. Albo będziemy mieli problemy, ponieważ ta lala nie naprawi się sama. Stara motoryzacja.
To jest jakieś szaleństwo. Dzwonię na policję! Mam twój numer telefonu, więc bez problemu cię namierzą. I wtedy to będzie twój problem. Mam dość bycia miłym.
Nic mi nie zrobisz! Właśnie dostałem nakaz zapłaty na 200 tysięcy. Czy to twoja sprawa?
Oczywiście, że tak. Chciałem załatwić wszystko po cichu, ale musiałeś udawać mądrego. Dzięki za kolejne auto.